W dzisiejszym odcinku zdemaskujemy Jupiterkę, królową Julek, damskiego Labuddę, która sprytnie starała wyśliznąć się z afery deweloperskiej swojego ojczyma, na której naciągnął ludzi na około sześćdziesiąt milionów złotych. Czy Andziaks czerpała korzyści majątkowe z tego procederu? Zapraszam na seans. Jak wiadomo, Andziaks mieszkała przez wiele lat w Zakopanem w rezydencji swojej rodziny, o czym często nagrywała vlogi o niebagatelnych zasięgach. Jak widzimy w licznych opisach, to promowała rezydencję swojego ojczyma. Ponadto są filmiki promocyjne, gdzie na przykład pani Rozenek Majdan reklamuje na kanale Andziaks hotele jej ojczyma. Już kiedyś mieliśmy przedsmak młodocianych milionerów i starych pryków za kurtyną, co piorą w internecie pieniążki, ale wiadomo, tym razem na pewno nie. Uwielbiam tę historię o życiowym sukcesie i to wszystko dzięki kanałowi lifestyle'owemu, który generuje dziesiątki milionów złotych. No i wiadomo, raz zmywak, a raz świeczki zapachowe. No i wiadomo, tylko z tego się utrzymują. No i tak, spółka pana Kurowskiego oszukała ludzi na sześćdziesiąt milionów złotych, których on z kolei nie chce oddać, no bo sam czuje się oszukany. Ze spółki natomiast najpierw wyprowadził rezydencję Gubałówkę, którą wcześniej tak ochoczo promowała Andziaks.
O co właściwie chodzi z ojczymem Andziaks? Wojciech K., znany jako ojczym Andziaks, dał się poznać szerszej publiczności jako biznesmen brylujący w świecie celebrytów oraz prezes Optima Development Poland. Finansował swoje wystawne życie z dochodów z rezydencji Gubałówka w Zakopanem. Zamiast wybudowania kilku kondohoteli, spółka ukończyła tylko jeden, mimo pozyskania siedemdziesięciu milionów złotych od inwestorów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Wojciech K. sprzedał część rezydencji spółce swojego syna za dziesięć tysięcy złotych. Według prokuratury spowodowało stratę spółki O D P w wysokości ponad sześciu milionów złotych. Spółka O D P unikała zapłaty składek Z U S, podatków i innych zobowiązań.
Teraz pytanie, dlaczego to zrobił? Spodziewał się czegoś, że tak szybko zabezpieczył swoje nieruchomości? Co śmieszne, w oświadczeniu pisze, że każdy, kto będzie odnosił się do tematu, może liczyć się z konsekwencjami prawnymi. Panie Wojtku, proszę wstać, bo żeś się pan zesrałeś się. I teraz spróbujcie wyobrazić sobie bankruta, który oficjalnie ma sześćdziesiąt milionów złotych długu względem ludzi, którzy uwierzyli w jego przedsiębiorczość i wizję. No, coś tu się nie zgadza, prawda? Czy po tych ludziach widać, że mają jakiekolwiek problemy finansowe? Ja nie znam uniwersum Andziaks i ciężko mi się tutaj odnieść do tego jako jej stały widz, ale z boku wygląda to tak, jakby śmiali się z tej całej sytuacji, dając jakieś dziwne, bejtowe tytuły do swoich filmików, z których się później śmieją, lub robią content na trwonieniu kasy, że mają tyle hajsu, że nie mają dosłownie co z tym robić.
Andziaks spotkała krytyka po tym, jak pochwaliła się nowym zakupem w ostatnim vlogu. Influencerka jest znana z tego, że nie szczędzi sobie pieniędzy na dokupowanie nowych dekoracji do domu czy różnych zakupów. Lecz teraz postawiła poprzeczkę no dosyć wysoko, ponieważ pochwaliła się, że zakupiła drabinę za tysiąc pięćset złotych.
Chcesz? Chcesz to usłyszeć? Znaczy chcesz, żeby widzowie to usłyszeli? Pokaż proszę.
Ta oto drabina
Ale zobaczcie jak. Czekajcie, słyszycie to? O, elegancka drabina, to nie jest mysza byle jaka drabina metalowa. No co, mów.
tysiąc pięćset. Za drabinę dwuschodkową.
Fani influencerki komentują. Powoli zaczyna mi to wyglądać na zakupoholizm. Kupowanie jakichś rzeczy mało potrzebnych, byle kupić, a cały dom zawalony dużą ilością rzeczy. Bardzo was lubiłam. Normalnie nic mi do tego, na co wydajesz pieniądze. Twoja sprawa, ale trochę mi już się przejadło to przepłacanie za rzeczy, które są niezbyt ci potrzebne. Co roku kupujesz piękne dekoracje z myślą o tym, że będą na lata, ale nie są. To tylko chwilowy kaprys. W pełni się zgadzam. Mam wrażenie, że już sam Luka ją uświadamia, że Andziaks przesadza. No, ta drabina to już była przesada. Problemem chyba nie jest to, że Angelika wydaje pieniądze na własne zachcianki, tylko to, że wypełnia tym swoje vlogi, a tym samym irytuje publikę.
Dla, dla świata nie jest to, wiem, że zbytnio dobre, bo gdzieś to kupujemy, później je wyrzucamy, oddajemy i toniemy w tym. Ale jak to i tak jest na półce w sklepie, a ja zabiorę z tej półki, <laughs> to będzie u mnie. Nie wiem, no nie jest to moje uzależnienie, nie potrafię sobie z tym poradzić, ale bardzo to lubię. To jest przyjemne uzależnienie.
Zapraszam do sekcji komentarzy. Ciekawi mnie opinia stałych odbiorców pani Andziaks. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, bo afera, powiedzmy oficjalnie, wybiła dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale już w dwa tysiące dziewiętnastym na portalu bankier kropka p l można znaleźć zagorzałą dyskusję inwestorów, którzy już dużo wcześniej inwestowali w działania pana Kurowskiego oraz mamy Andziaks, pani Kurowskiej, ale wtedy to, że tak powiem, dopiero zaczęło raczkować, zanim po paru latach wybiło szambo. Witam, czy ktoś ma wiedzę, co się dzieje w tej spółce? Spółka wybudowała rezydencję Gubałówka i ma podobno niebawem zająć się rozbudową ośrodka. Jaka jest rzeczywista sytuacja finansowa i co tam się dzieje? Niestety wyemitowano kilkanaście serii obligacji, a teraz jest poważny problem z ich spłatą. Kontakt ze spółką, jak również uzyskanie jakichkolwiek deklaracji jest niemożliwe. Pozdrawiam. Ale o co chodzi? Źle zainwestowałeś i już. Nie ma co wylewać łez na forum, tylko wziąć stratę na klatę i na drugi raz inwestować w bezpieczniejsze papiery. Myślę, że inwestycje to możesz potraktować jako działalność charytatywną na rzecz pana Kurowskiego. Ostatecznie dzięki tobie Andziunia ma gdzie jeździć na relaks. Czyli śmiało można powiedzieć, że wały trwały przez ostatnie pięć lat i się po prostu z roku na rok nawarstwiały. A ona robiła sobie w tym czasie taki content na bogato. Trochę jak Budda, tylko dla takich żugajek, czy jak to się w tych czasach mówi. Szkoda, że ci poszkodowani ludzie myśleli, że załatwią to drogą sądową i nie nagłaśniali tego tak, jak to się robi w tych czasach. Gdyby wcześniej zwrócono na to uwagę, to jestem przekonany, że Andziaks na pewno nie zrobiłaby takiej kariery na kontencie z kasy swoich rodziców. Mało tego, pan Wojciech również inwestował w ekskluzywne świece andziaksowe, bo gdzieś trzeba było włożyć hajs swoich inwestorów, zanim łapę położy prokurator, prawda?
Jak myślicie, ile można zarobić na sprzedaży świeczek? To zależy. Czy startujecie totalnie od zera, czy może jesteście andziaks? Bo jak wiemy, nie od dziś, czego by się andziaks nie dotknęła, zamieni się to w złoto.
Twinkle Candle, czyli autorski sklep ze świeczkami należący do nikogo innego, jak właśnie do Andziaks. Chociaż teraz to już nie tylko sklep ze świeczkami, bo obrotna bizneswoman rozszerzyła asortyment o kosmetyki naturalne, takie jak żele pod prysznic, kremy do rąk czy balsamy do ciała. W zaledwie kilka lat Andziaks wraz ze swoją mamą stworzyła sieć sklepów Twinkle. Zaczynała w malutkim lokalu przy Placu Grzybowskim, a w tym momencie posiada dwa duże sklepy na terenie Warszawy i przygotowuje się do otwarcia pierwszego sklepu w Poznaniu, który mieścić się będzie w Galerii Poznania. No właśnie, czy aby na pewno razem z mamą, bo jak wiemy, pod nieobecność Andziaks, która przebywała w Dubaju oraz Tajlandii, to właśnie mama zajmowała się otwarciem sklepu w galerii w Poznaniu. A więc skąd pytanie, czy aby na pewno razem z mamą? Sama sprzedaż towarów w sklepie to ponad sześć milionów złotych. I tak, tak, wiemy, jakie komentarze za chwilę się pojawią, że ten sklep to tylko przykrywka dla szemranych interesów ojczyma. Pojawią się także komentarze, że to pralnia kasy, ale czy aby na pewno, czy możliwe jest, żeby sprzedać świeczek, kremów i dyfuzorów za sześć milionów złotych? Naszym zdaniem tak.
Wiem, że pana córka Andziaks właśnie, wydaje mi się, że ona odniosła właśnie ten sukces. Ma ile, dwadzieścia parę lat i już można powiedzieć, no jest znana na całą Polskę. Osiągnęła, osiągnęła bardzo dużo.
Nie tylko.
Tak, Dokładnie. Wystąpiła w Azji Express.
Andzia jest cudownym dzieckiem. Uważam, jest rewelacyjna, ma świetnie wyczucie chwili, momentu, więc to jest kobieta naprawdę sukcesu, która walczy o to wszystko, co sama sobie wypracowała. Więc w związku z tym ja ją podziwiam bardzo, uwielbiam ją, bo jest rewelacyjna. Właśnie dzisiaj się bawi w Miami na spóźnionym panieńskim, ale ten Azja Express to jest ciekawy. Jestem ciekawy, jaki będzie finał. Mam nadzieję, że będzie pozytywny dla Andzi.
Tak, Andzia jest, zauważam, że jest bardzo właśnie otwarta, bardzo no, dąży do celu, tak?
Komunikatywna. Tak. Masz wszystkimi.
I czy to właśnie ma te cechy po panu może?
No i można tak powiedzieć. Raczej bym powiedział, że na pewno.
I tak, wiem, że ten film nic nie wniesie. To są wszystko pomówienia, nie oszukujmy się. A tak na serio, jak widzicie, w Polsce nie ma prawa, jest jakiś dziwny system prawny, w którym jak masz dobre koneksje i trochę gotówy, to ci gówno zrobią. Nie boję się tego mówić oficjalnie, a ludzie to i tak już wiedzą. Tylko po prostu nikt z tym nic nie robi. Ten film y, ma na celu tak bardziej ukształtować wasze zdolności poznawcze, żeby odpalał się od razu czerwony alert, jak na swojej drodze życia pojawią się takie persony, od których bije w cudzysłowie sukces. Jak widzicie, można tutaj wyłapać pewien wspólny mianownik. Opalony dupcyngiel po pięćdziesiątce, krasnal, no i oczywiście uśmiech opatrzony ludzką tragedią. Naprawdę nie wiem, jakie kompleksy powodują taką stylizację, ale widząc takich ludzi, to można wyjść od razu z założenia, że w przenośni będzie ładowane kakao bez wazeliny. Chciałbym też wykorzystać ten moment konsternacji do pewnej refleksji, która mnie naszła. Jak widzicie, przegrana z Sylwka w sądzie oraz kolejne rozprawy, które się odbędą z o dziwo tym samym sędzią, dość wyraźnie pokazują, że od lat dziewięćdziesiątych praktycznie nic się w tym kraju nie zmieniło.
To pan stoi przed komisją, a nie ja.
Czasy się zmieniają, ale pan zawsze jest w komisjach.
I tymi aktualnymi wydarzeniami upatruję właśnie szansę na jakieś realne zmiany. Dlaczego? Bo jeżeli ten temat zostanie rozdmuchany na skalę międzynarodową, a finalnie wydaje mi się, że Sylwek siłą rzeczy będzie musiał wysłać skargę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, to mamy faktycznie szansę, że jakieś wyższe instytucje europejskie tym się zainteresują i zaczną dla medialności sprawy uderzać w tą patologię, która ciągnie się już od dekad. I tak naprawdę widzę w tym jedyny pozytyw w tej całej sytuacji. Moje stanowisko jest jednoznaczne. Ludzie z ciągotami do dzieci nie powinni tworzyć kontentu dla dzieci. Koniec, kropka. Albo niech dodają do swoich filmów disclaimer plus osiemnaście. I żeby nie było, że jestem stronniczy, bo ja w tej całej sytuacji również dostrzegam karmę, która wróciła do druida. Finalnie może dojść do tego, że wszystko, co zarobił na tym kurestwie w środowisku fejmowym, trzeba będzie teraz oddać na drodze prawnej. I Sylwek, nie obraź się, ale ja widzę w tym sprawiedliwość. Bo kierując się jakimiś zasadami dobra społecznego, szkalując pewne postawy, to nie można nadużywać kredytu zaufania swoich najwierniejszych widzów. No, to się nie godzi, żeby stworzyć konglomerat z ludźmi bez kręgosłupa moralnego, co dla pieniędzy i zasięgu będą się chwytać jakichś pojebanych trendów gorszących społeczność, bo takie mamy czasy. I tu chodzi mi o całą otoczkę, fame, goatsy. Po co tam w ogóle wchodziłeś? Czy to było warte tego? Założę się, że odgórnie gardziłeś tymi ludźmi, ale wyczułeś mamonę i zasięgi. Śmiechy śmiechami, ale zachowałeś się jak te krasnoludy z Moria, które w swojej chciwości dokopały się do samego dna i zapłaciły za to najwyższą możliwą cenę. Ja nie wiem, czy to są jakieś podświadome procesy, ale sam powiedz, że to nie było pojebane dalej w to brnąć po Pandorze. Ja ciebie rozumiem, że będąc w tej fejmowej bańce widzisz tylko to jedno pato uniwersum oraz te wszystkie gówna wokół niej orbitujące, ale uważam, że jak wejdziesz z powrotem na zdrowe tory i się znowu postarasz, to jestem pewien, że znajdziesz znowu właściwy content, zdrowy dla ciebie oraz twojej społeczności i poczujemy znowu takie pozytywne dreszczyki. Sam widzisz, droga szeryfa to droga samotnego wilka, na co się od początku kreowałeś, tylko co ci później strzeliło do głowy, żeby bawić się w tym gównie? Kto ma wiedzieć, ten wie. Pozdrawiam z Choroszczy Hrabia i życzę wesołego jajka.